O niezwykle istotnej roli pszczół w rolnictwie i życiu człowieka nikogo nie trzeba przekonywać. Miód, propolis, wosk pszczeli i inne pszczele produkty z powodzeniem stosowane są w medycynie. Od paru lat popularność w lecznictwie zyskuje uloterapia, czyli leczenie pszczelim powietrzem w domkach inhalacyjnych.
Znajdujemy się przed domkiem służącym do uloterapii. Domek jest wyposażony w cztery ule. Ule szufladowe typu leżaki. Domek jest wyposażony w dwie leżanki, na których można się położyć i inhalować yy, dobrodziejstwem pszczół. Domki są z czystego drewna, nie są malowane, nie są impregnowane, po to, żeby zachować naturalny zapach yy, drzewa i dodatkowo yy, inhalować się tym, co nam wytworzą pszczoły.
Zastosowanie wytwarzanego przez pszczoły biopola i pochodzącego z ula niezwykle czystego powietrza wpływa leczniczo na całą gamę dolegliwości.
Wskazaniami do zastosowania uloterapii są takie choroby jak bezsenność, choroby układu oddechowego, astma, problemy z oskrzelami, choroby układu krążenia, reumatyzm.
Nie tylko inhalacja pszczelim powietrzem ma zbawienny wpływ na nasz organizm, ale także dźwięki wydobywające się z ula, które wykorzystywane są w leczeniu przypadłości psychiatrycznych.
Klinika Zaburzeń Psychiatrycznych w Krakowie. No, rok temu było uroczyste otwarcie takiego domku, gdzie pacjenci mogą, pacjenci mogą korzystać z, z, z tego powietrza, oddychać nim, co uspokaja, no, wpływa na ten układ nerwowy.
Sposób leczenia jest niezwykle prosty, wystarczy wejść do domku, wdychać czyste powietrze i słuchać pszczelej muzyki.
Identyczna sytuacja, jak korzystamy na przykład z groty solnej. Przychodzimy do groty solnej, kładziemy się i oddychamy powietrze, po prostu tym powietrzem. To jest na tej samej zasadzie w, w domku do uloterapii.
Z uloterapii mogą korzystać również dzieci od trzeciego roku życia. Zdaniem specjalistów, żeby zauważyć pozytywne zmiany w naszym organizmie, potrzeba około dziesięciu trzydziestominutowych sesji.